Dobra. Siemano, siemano, Meksykano z tej strony T V. Nie, nie nagrywam widzów, nie nagrywam w ogóle, bo, bo nie mam nawet zezwolenia od, na ich nagrywanie. Słuchajcie, jaki jest motyw? <laughs> Zaraz taki jest motyw, że się wywrócę. No, jaki jest motyw? Słuchajcie, motyw jest taki, że, że muszę nacisnąć coś. Uczcie się. Ale, ale nie, to nie będziecie widzieli. Dobra. No, słuchajcie. Okazuje się, że dziewięćdziesiąt procent ludzi e, nie pali, nie pali w pociągu. Nie pali, nie pali. Jest, jedziemy teraz cały czas. E, zaraz sobie usiądę, kurwa, na, na, o, na, na tym czymś. Nie wiem, czy będzie widać. Nie, o na tym, o na tym czymś. Nie, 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 nie będzie widać. Muszę odwrotnie, kurwa, odwrócić. Mhm. Dobra, mniej więcej może widać. Także wracamy do domu. Cali, szczęśliwi i mili. Także luzik. Kurczę. Sorry, że grzebie w nosie, ale ja mam ten kurwa katar chroniczny pieprzony. Ale dobra, I, idziemy spróbować dalej, kurwa, gdzieś. Idziemy spróbować dalej gdzieś iść. Przepraszam. Spokój już. Hej!
O, wróciłeś.
Cicho. Przepraszam Państwa. Nagrywam teraz, także uwaga. Tylko na was nie, nie, na was nie, nie, nie ma twarzy. Macie fajki? Czy macie fajki?
Mówi się proszę.
O! Pytam się tylko. Jezu, nareszcie. Nie, wy, was nie widać, nie, ja mogę to pokazać materiał. To tak w rękawiczkach, co tak zimno? Zimno. Kurwa, gorzej nie mam ognia. Czy da się, czy uda się spalić fajkę w tym pociągu? Daj, daj ognia. Ja ci, zaraz ci oddam. Zaraz, bo ja żebym miał swojego, nie mam swojego ognia, nie? Nie mam fajek, to nie mam ognia. Nie. Ale to muszę iść aż do... Gdzie? Muszę...
Ale ognia niech pan odda.
O, to mogą, ja jestem panem. A gdzie jest kurwa kibel najbliższy?
A tu nie ma kibla. To nie jest kibel.
He, fajną dziewczynę spotkałem. I fajnego chłopca. W porządku. He, będę... No trochę, trochę na przypale to wygląda.
Mhm. No nie, no gdzie, za, zanim będę szedł z, z, kurwa z papierosem, no to nie da rady nawet. To nie, to nie, to nie ma obejścia nawet, słuchajcie. Tam nie ma obejścia, kurwa, bo co ja będę szedł za tym? W tamto muszę iść. No, przyniosę na pewno, przyniosę. Nawet cię nie nagrywam, bo ja siebie nagrywam. Idź, kurwa. Pierdolę, co?
Zaraz będziesz mógł nagrać filmik, jak cię wysokisty wynoszą stąd.
Perus? Chuj w dupę z nimi.
Uspokój się.
Co? Ja idę palić, ale do kibla.
Pan nie będzie, pani mogła na stole zawinąć,
O, jest i kibel. Chyba.
Jak pan zatrzymie ten pociąg, to pan dostanie po łbie ode mnie.
A co ja mam zatrzymywać? Ja nic nie zatrzymuję.
Jak pan zapali, jak pan zapali, to już stanie pociąg.
To zapalę, ja pociąg stanie.
I pan dostanie ode mnie jedno. Z jednej linii.
Widzicie? Nie mogę zapalić. Nie mogę zapalić, bo mnie pani, starsza pani mnie, strasznie starsza pani mnie tutaj...
Też ja mówię, czym to grozi.
O, o ta starsza pani mi grozi. Co grozi? Ja wiem, jak to zrobić.
A rób sobie tam co chce. Ja
No, nic, żaden pociąg nie będzie, nie będzie stało.
Pan nie może wytrzymać dwudziestu minut?
Ja nie mogę wytrzymać, ja nie mogę wytrzymać godziny, a co do dwadzieścia minut, a ja jadę, kurde, aż z daleka.
Odpala pan tego papierosa, przyjdzie kierownik i będzie mandat.
Nie. Ale ja nic nie odpaliłem.
No to niech pan nie odpala, bo od razu mandat dostanie.
O, widzicie, afera będzie. Dobra. Kurwa, i widzicie, nie mogę odpalić papierosa. Ja wiem, ja rozumiem. Restrykcje. Restrykcje, no. Chociaż, a za to piwo sprzedają, kurwa. Do pijaństwa. To tak.
deprawuję mnie pan. Brzydko pan,
To pani mnie deprawuje, a nie ja.
brzydko pan mówi.
Nie. A pani mnie inwigiluje.
Mexicano, nie krzycz się tam.
Oszkliwie pan.
Dobra, jebać to. Ja będę się tam, kurwa, pierdolił z nimi.
Jesteś Meksykano, jesteś w kłopocie chyba, ja myślę, przynajmniej po twojej minie tak widać.
No, Me- Meksykano jest tylko jeden.
Ale ja wam powiem jedną rzecz.
O Boże święty, nie dadzą mi zajarać.
Tych rzeczy,
O, zaraz zajaram.
tak jak on,
Już hamuję.
Nie, bo, nie, bo będziemy stać przez ciebie.
świat ma połączyć.
Zaraz zajaram.
Nie możesz jarać. Nie. Bo będziemy stać tu, kurwa.
I stworzyli taki
A to ja dwa buchy strzelę i kurde i wrzucę.
to dwóch
Ile to dla mnie. Dobra.
milionów.
Naprawdę pozdrawiam chłopaków z...
Oj, z Białegostoku.
Z Białego, od nas, z Białego. Pozdrawiam chłopaków. Nie, nie może...
Adam to,
No i...
Z Chicago.
Adam to z Chicago.
Tak, to jest Chicago.
Z Chicago jeszcze.
W Chicago jestem, ale, ale, ale kocham Białystok, kocham Białystok.
Słabe te twoje Chicago, ale, ale dobra, okej. Dobra, dobra, dobra. Okejka, okejka.
No
Zaraz zwalniamy, nie pozwolili mi wypić, słuchajcie, nie pozwolili, tfu, kurwa, zapalić. Nie pozwolili mi zapalić, zapalę, kurwa, na zewnątrz. Chuj w dupę.
No tak.
Nie pozwolili mi zapalić.
O, to trochę dużo.
Niestety.